dziesięć powodów, dlaczego kochamy koty. Oczywiście to, że lubimy nasze koty, no i koty innych ludzi, jest najczęściej oczywiste. Zwłaszcza dotyczy to Was, czyli tych, którzy oglądają mój kanał i te materiały dotyczące kotów. Zapraszam też na te dotyczące psów. I to, że je lubimy, czy też wręcz kochamy, jest dla niektórych oczywiste, dla niektórych troszkę mniej, ale dzisiaj wymienimy sobie dziesięć powodów, dlaczego te nasze koty kochamy. Jeśli macie jakieś inne propozycje, komentarze są dla Was. Zaproszę Was też od razu do zasubskrybowania, oceny, skomentowania, pokazania znajomym, wrzucenia na swoje media społecznościowe, żeby więcej osób mogło dotrzeć do tego materiału. Nie przedłużając, zaczynajmy od punktu pierwszego. A po pierwsze, koty są wesołe, optymistycznie nastawione do otoczenia, są to zwierzęta bardzo pogodne i to jest wręcz zaraźliwe. To, jaki mają stosunek do tego całego otoczenia, jak są ciekawe świata, to wszystko jest dla nas czymś bardzo fajnym, podoba nam się i to jest jeden właśnie z tych powodów, dlaczego możemy je wręcz kochać. Po drugie, są to istoty, które w doskonały sposób odczytują nasze emocje. Tak, koty potrafią to zrobić doskonale, a że no nie zawsze się tym przejmują, to oczywiście inna sprawa, ale dzięki temu, że w doskonały sposób odczytują nasze emocje, to ich zachowanie jest właśnie bardzo często przystosowane do tego, co odczuwamy. Dlatego te, ko- dlatego te koty potrafią być tak doskonałymi przyjaciółmi, takimi prawdziwymi, którzy mogą pomóc, a raczej spróbować pomóc nam na przykład, kiedy jesteśmy smutni, kiedy się gorzej czujemy i kot to odczyta i oczywiście, kiedy będzie miał ochotę, zareaguje, a kiedy już zareaguje, to potrafi to zrobić w bardzo fajny sposób. Trzecia rzecz, trzeci powód, ponieważ traktują nas jak równych sobie. To nie są inne na przykład zwierzęta domowe, które albo w ogóle nie zwracają na nas uwagi, albo widać, że traktują nas jako kogoś ważniejszego, jako właścicieli, a kot inaczej. On albo traktuje nas jako równych sobie, wtedy jest fajnie, albo po prostu traktuje nas jako tych na niższym poziomie. One często, czyli koty, uważają, że po prostu są najważniejszymi istotami na świecie. I czy spojrzymy na tego kota, który traktuje nas jako równych, czy też na kota, który uważa się za najważniejszą istotę na świecie, to to i to zachowanie powoduje często, że je o wiele lepiej odbieramy niż te zwierzęta, które no, traktują nas jako kogoś ważniejszego. Czwarty powód dotyczy okazywania uczuć, ponieważ koty są w tym mistrzami. Koty w doskonały sposób okazują nam swoje uczucia, potrafią nam przekazać, co odczuwają, potrafią, tak jak wcześniej powiedziałem, nas pocieszyć, potrafią nas swoim zachowaniem naprawdę potraktować tak, jak lubimy być traktowani.
Dlatego ten kot tak fajnie potrafi na nas wpływać, dlatego tak fajnie odbieramy jego zachowanie. Piąty powód, oczywiście za ich niezależność, za własne zdanie, za samodzielne podejście do świata, za to, że one lubią podejmować decyzje i to są tacy prawdziwi przyjaciele. Psy raczej są posłuszne, koty są bardziej niezależne i to jest taki prawdziwy przyjaciel, który gdy coś mu nie będzie pasowało, powie nam, że mu nie pasuje. Gdy będzie chciał coś zrobić innego niż my, to to po prostu zrobi. Nie zawsze pytając nas o zdanie, ale nigdy w ten sposób, żeby nas to krzywdziło. Więc niezależność też jest bardzo ważnym elementem. Szósty powód. Po prostu lepiej się przy nich czujemy. Ten cały zbiór tych wszystkich rzeczy, to jak się zachowują, jak nas traktują, jakie są, to wszystko powoduje, że w obecności kota po prostu lepiej się czujemy. I koty potrafią w doskonały sposób swoim zachowaniem, swoją aktywnością poprawić nam humor, poprawić nam nastrój. Kiedy jesteśmy zestresowani, zdenerwowani, smutni, kot potrafi pomóc. Nawet samą swoją obecnością. Bardzo duża zaleta i bardzo duży powód, dlaczego te koty są dla nas tak ważne. Siódmy powód. Nie czujemy się przy nich samotnie. Kot potrafi naprawdę, nawet będąc tylko w tym pomieszczeniu, w którym jesteśmy, zapewnić nam ten brak poczucia samotności. Kot naprawdę swoją obecnością potrafi zminimalizować albo w ogóle wyeliminować to poczucie samotności. Poczucie samotności, które jest niesamowicie niebezpieczne i groźne dla nas, ponieważ człowiek jako zwierzę społeczne musi mieć wokół siebie inne istoty. Koty również, chociaż nam się wydaje, że to są takie prawdziwe samotniki, to koty też wolą mieć obok siebie kogoś innego, więc to zniwelowanie, wyeliminowanie uczucia samotności też jest genialną sprawą. Ósmy powód. Są przeważnie spokojne i ciche. Przynajmniej w porównaniu na przykład z psami, z papugami, z niektórymi innymi zwierzętami domowymi. Jednak z reguły koty są spokojne i ciche. I kolejna rzecz. Koty potrafią wprowadzić do naszego życia takie zrównoważenie, spokój. Możemy łatwiej się przy tych kotach uspokoić, możemy się łatwiej po prostu przestać denerwować. To właśnie dzięki kotom ten koci spokój potrafi być zaraźliwy. To takie genialne podejście do świata, do życia, do otoczenia, jakie posiadają koty. Czyli spokój, dystans do wszystkiego, co się dzieje wokół nich. Nie zawsze, ale jednak to potrafi być zaraźliwe i jest to naprawdę bardzo fajną sprawą. Przedostatni powód, czyli dziewiąty, są po prostu słodkie. No, to nie jest mój pomysł na ten powód, tylko został mi podpowiedziany, że koty najczęściej wyglądają słodko. Że są po prostu słodkie, że to jak się poruszają, jak się do nas zbliżają, jak okazują uczucia, jak się zachowują, to najczęściej oczywiście zachowują przy tym gigantyczną powagę, tak żebyśmy się źle nie zrozumieli, jeśli tego słuchają jakieś koty, ale też są przy tym słodkie. No ale przejdźmy może do punktu dziesiątego, do dziesiątego powodu, który jest dla wielu niesamowicie ważny, nie wymagają długich, intensywnych spacerów. To jest jeden z podstawowych powodów, co ciekawe, gdy tak popytałem znajomych i znajome, dlaczego zdecydowano się na kota, a nie na psa. Ponieważ nie trzeba z nim robić dalekich spacerów, nie trzeba patrzeć na ten świat, który nas otacza, nie trzeba patrzeć na innych ludzi, to też było, co ciekawe, jednym z powodów. Dlatego warto pamiętać, że koty, chociaż niektóre potrzebują więcej zabawy, więcej aktywności, to możemy to wszystko zrealizować w naszym mieszkaniu, w naszym domu. Bez wychodzenia na zewnątrz, bez chodzenia po tym otaczającym nas, nas świecie. Tylko po prostu skoncentrować się na tym, co jest wokół nas, blisko wokół nas. Więc jak widać, tych powodów jest sporo. Tutaj wymieniłem dziesięć. Myślę, że wy również jakieś wymienicie. Pamiętajmy, że te koty naprawdę potrafią być doskonałymi towarzyszami. Pamiętajmy też, że warto zapewnić im wszystko to, czego potrzebują, żeby mogły być po prostu naszymi fajnymi kocimi towarzyszami. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania. Jeśli oczywiście masz taką chęć, to możesz oczywiście mnie wesprzeć, czy to poprzez super podziękowanie, komentarz super podziękowanie, czy też postawienie mi symbolicznej kawy. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.